Hejo, tutaj Lisiczka i dzisiaj są ze mną.
Iorvetha?
Fabi!
Cienisty.
Ładnie było. Będziemy dzisiaj grać w bingo w drużynach. Dziewczyny na chłop...
Wojna płci, co?
Tak, dziewczyny na chłopaków. Jeszcze ostatni raz zrobię to i zrobię to.
Zniknęły mi mapy. O nie.
Ej, ja nie mam w ogóle... O, mam.
Są. O, widzę pandzię taką półprzezroczystą.
A ja widzę półprzezroczystego Fabiego. Fabi się do mnie tuli.
Ja was nie widzę.
Fabi, czemu ty masz w brzuszku, miałeś mapę przez chwilę?
Bo jesteś teraz u góry i obserwujesz z góry, jaka mapa ci się wytworzyła.
To była taka smaczna.
Rozumiesz?
Ej, czemu ten barwnik tak dziwnie wygląda?
Bo, bo jest tak zrobiony.
Halo, pan... Ej, my...
Um,
Ale ja będę z pandzią w jednym miejscu, czy nie?
Ja cię widzę. Mój świat jest rudy.
tak, <laughs> jestem w tobie.
Gdzie jest pandzia?
Tak to dziwnie brzmi.
Ej!
Ej, gdzieś tutaj widziałam krowy. Pamiętasz, w którą stronę? To by nam się przydało.
Gdzie grzyby?
Ja nic nie widzę.
Właśnie grzyba też widziałam. Ale nie pamiętam teraz, w którą stronę.
Ej.
O, zaraz zaczynamy.
Gdzie biegniemy?
Jest pandzia.
To mówię.
Nie wiem. Ja biegnę tu.
Jestem koło ciebie, Fabi. Słuchaj, rozdzielamy się i polujemy yy, osobno, co ty na to?
Y, tam jest piasek. Może będą kaktusy?
Mówisz?
Nie będą?
E, potrzebny ci jest piasek.
To zwiększy naszą szansę na zdobycie.
Okej.
I tak. Widzisz do czego?
No do szkła.
No. Ja próbuję tego grzyba <laughs> zdobyć.
Żelazo! Laska, żelazo!
Właśnie zupa grzybowa.
A czym je, a czym je wykopiesz?
<laughs> Jeszcze nie mam czym, ale zdobędę. O, patrz, świnki.
Tam tego grzyba, wiesz?
Mam już jedzenie, żelazo, wygraliśmy to.
Ja nie wiem, gdzie on był.
Którego?
Tam były takie grzyby czerwone, ja, ja je widziałem.
Yy, ja widzę, widzę.
Zbieraj drewno.
Idź po nie jak możesz.
Mam brązowego.
Ja też mam jednego brązowego, ale to były takie duże czerwone.
Mm. Fabi, zgubiłem się.
Wiesz, co? A widziałeś te duże czerwone grzyby, czy nie?
Nie, ale widzę świnkę.
A ja widzę dynię.
E, dynie są nam niepotrzebne, olej.
Mówisz?
No.
To z widy, mówię wam.
Że grzyby?
To z widy.
Y, na moim ekranie to wygląda, jakbyś tak strasznie wolno, tak z ciężarem machała łapką, wiesz?
Ma ciężkie łapy.
Czekaj, zrób tak. Ja pierdzielę, ty też tak robisz, tak o, o.
<laughs> Tak jakbym była strasznie zmęczona,
<laughs>
Grzy
nie?
Jakbyś to drzewo zaklinała jakimiś magicznymi sztuczkami.
widzę, widzę grzyba. Fabi, widzę grzyba.
Wiem, widzę, idę po niego.
Mamy grzybicę.
Dobra, chodź, idziemy robić te, jak to się nazywa, łopatki.
Ten twoje mięso.
Będziemy kopać kilofami małymi, drewnianymi.
Dobra, to te, podzielimy się. Mam, mam piach na szkło. O, jest glina.
Będziemy mieć pierwszy przedmiot.
A co masz? <laughs>
Zupę.
Mam grzybka.
A, a nie widzę zupy.
Masz brązowego?
Y, tak.
Tobie też to zaliczyło.
<laughs> Masz miskę może?
Już robię. Bo możesz mi rzucić grzybkę od razu.
Ej, to masz. No właśnie wiem. O. O. Nie ruszę na razie craftingu.
Ruszaj tą łapką, ruszaj szybciej.
Nie niszcz go na razie, ja chcę sobie zrobić tylko ten, narzędzia.
To do mnie?
Czekaj, pokopmy tutaj,
No tak.
A mnie pośpieszasz?
bo mam glinę, szkło, przyda nam się kamień na pajecyk.
No musimy to wygrać, nie możemy zhańbić się.
No, no to też mi pomagaj, co?
No ja tutaj kopię, tak?
Co kopiesz?
Yy, skrzyneczkę na razie. To ja kopię węgiel, ty możesz żelazo. Bo jak zginę, to będzie mniej szkoda.
Kopiesz skrzyneczkę?
Jeszcze raz?
Kopiesz co? Przepraszam, coś ty powiedziała? Skrzyneczkę?
No, ben-, no benchmarking, no to do robienia. Taka skrzyneczka na drewno i w środku otwierasz i masz wszystkie narzędzia ci potrzebne.
A, crafting table.
<laughs> Okej. Taka magiczna skrzyneczka, okej. To wrzuć tam tego węgla, jak będziesz miała, do piecyka.
Dobra, dobra, tylko to się zejdzie, czekaj. Dobra, wstawię to, co mam.
Glina by się przydała.
Ej, mamy jakiś wungiel, czy nie mamy?
Nie, ale mamy drewno, drewno też można przepalać.
Faktycznie.
Uuu, biedaczki.
Przepalam.
To przepalasz?
Pożyczyć wam?
Ej, żelazo, patrz, żelazo.
Nie życzaj im.
O, czekaj, zrób kamienny kilof, zbierzemy, zaraz zdobędziemy przedmiot.
No wiem.
Co oni chcą zdobyć? Krzemionkę? Ale że kilowe? A, pewnie mają tory.
Mm.
Zaraz zobaczymy, co oni tam kradną. Albo nie, bo mało mapek.
Nie jest aż tak mało.
Wiesz, ile mam żelaza? Sześć.
Dobra, to dobrze, przyniesie.
Ale powinniśmy chyba zrobić jeden kilof, no nie? Żelazny.
Tak, jeden kilof i potrzebujemy nożyczki.
To jakieś większe są
Ja chcę kilof.
Kop tam dalej, a ja zaraz wracam.
te pokłady tutaj. Dobra.
Dobra, już możesz ten.
Ja chcę na kilof.
Po trzy żelaza.
No wiem.
Wow!
Wow, mam jeden.
I dwa dla mnie, czyli pięć żelaza łącznie.
Jakie wielkie są te, te jaskinie.
To chyba dobrze.
A, zombie, słyszę zombie, uciekam.
A, to nie ten.
Uważaj. Chociaż jesteśmy całkiem niedaleko, więc...
Wracam się tam, gdzie...
Ej, powiedz mi, z tego będą jabłka, czy nie będzie z tego jabłek? Nie będzie, kurde.
Z cie-, nie, z ciemnego dębu i z dębu lecą jabłka.
Dąb?
O, o z tego lecą czasem jabłka.
Mogę pożyczyć dwa żelaza?
To możesz spróbować?
No weź, jak potrzebujesz.
Dziękuję.
Dobra, rozbijemy i może wypadnie.
Aha.
Zaraz zacznie znikać drzewko.
Nie, to było pytanie retoryczne w sumie.
Okej. Miło.
Ktoś tu musi zadbać o nasze brzuszki. Chodź, biedna świnko. Tak naprawdę nie chcę cię zabijać, ale zgiń sama.
<laughs> Sama.
Dlaczego te owce siedzą na grzybie?
Fabi, wygrywamy.
Co siedzi na grzybie?
Owca.
Owce? O, już widzę, gdzie jesteś.
Tak. Jak zbierz, jak możesz to zbierz, to i pójdziemy gdzieś indziej. A jabłko mamy, czy nie?
Może znudziło im się ich życie i
Nie, jeszcze nie mamy.
Okej, wracam.
O, znalazłem kurę. Kura nam się przyda.
postanowił zrobić coś nowego.
Kurę. Ideolo!
Będę potrzebować więcej.
Robiłeś?
Mamy pióro. Teraz tylko jeszcze książkę trzeba zdobyć.
Okej.
Ja też mam pióro.
O, to super, to potrzebujemy tylko książki. I inksaka. Idziemy wzdłuż wody gdzieś.
Gdzie jesteś?
Jestem przy craftingu, zaraz blisko.
Okej, to poczekaj chwilę. Ja już tam pójdę. Może jakieś mięso sobie przypalimy, co to na to?
Okej.
Ja tutaj palę trochę jedzenia.
Wrzuciłem jeden mój surowy schab.
Skąd my mamy obrazek? A, z owiec.
Ja zrobiłam.
Obraz. No właśnie się tak zastanawiałam.
Ja też rzucę dwa. Pieczemy jednego kurczaka.
Jaka śmieszna góra. Zobacz, obróć się, lisiczka.
Jakby to wziąłem dwa schabu, jeszcze jeden się przepala.
Okej.
Wiem, widziałam ją.
Ona wygląda jak taki koń, taki pionek do tej, do szachów.
Okay. <clears throat> Fabi wyrównały z nami, to niedobrze.
Okej.
No zobacz, tam ma oko, tu ma dzióbek.
Gdzie ty jesteś?
E, za winklem zbierałem drewno. Te, rozbijam dęby, żeby wypadło jabłko w końcu.
Aha.
A samo drewno też się przyda.
Okej.
E, no nie no, wyprzedziły nas, to, to niedobrze.
Masz.
Bardzo dobrze.
Masz. To ci się przyda.
A po co mi? Czekaj, ja muszę sobie żelazne kilofu zbierać.
Do jedzenia.
A drewnianym wykopię żelazo? Chyba nie bardzo.
Nie. Masz, zdobyłyśmy item.
Chodź, tam zebrałem nasze craftingi i tego.
Będziemy pierwsze.
Okej, bo zobaczymy, bo drzewka rozbiję, może jabłka z nich wypadną.
Okej, to ja na razie nie uciekam z daleko.
Nie liczcie na to.
O, nie idę zabić tego jeszcze ten, zwierzątka.
Jak znajdziesz więcej niż jedną krowę, jedną ocal, bo przyda nam się.
Krowę?
Mhm. O, jest jabłko.
A nie mam z niej zrobić skóry przypadkiem?
Hetek, nowy fetyszy.
Mówię, że jak znajdziesz więcej niż jedną, to jedną ocal.
Aha, bo mleko.
Mhm.
No, ja powybijałam.
O.
A to najpierw możemy przecież wydoić, a potem zabić.
O, smutek.
Dobra, gdzie, w którą stronę? O, widzę cię.
Wiem trochę ten.
Chodź, idziemy.
Masz jabłko?
Mam, zdobyliśmy.
O, to super.
To, to tutaj sobie zdobędę.
O, jest wungiel, przyda się zawsze.
No. Ej, poczekaj chwilę. Stój.
No, stoję.
Idziesz cały czas, cały czas idziesz do przodu, no stoję.
<laughs>
Masz.
Tam ci rzuciłem, tam dalej, wyżej. Tutaj.
Teraz będzie się ściemniać.
O.
Świnki są, dobij świnki jak masz.
Z czego zrobić zapalniczkę?
Czym?
Z krzemienia i z czego?
Mam do upieczenia jeszcze jakieś.
Ty, żwir, idziemy nad wodę.
Nie wiem.
Ja też tutaj mam żwir.
Ma, masz e, flinta? E, ten krzemień?
Spróbuję go wydobyć.
Radek, nie kopiuj moich pomysłów. Halo.
Mam.
Też cię kocham.
Mam krzemień.
Masz? To chodź do mnie. Ja tu wydobywam no, ten wungiel.
Jakie fajna sala pod naszym tym. W naszej kopalni.
Tak?
No, jest taka okrągła i w ogóle to jakaś głębsza ta kopalnia jest.
Masz.
Jaskinia w sumie, jakaś kopalnia, to byśmy sami wykopali. Same, nie sami. Już nie ogarniam.
Mhm. No widzę właśnie. Nie denerwuj się tak. Pójdzie nam dobrze. Przecież idziemy łeb w łeb. Kurczę, Fabi się już nauczy.
No właśnie nas dogonili, to mnie martwi. Ile potrzebuję mieć tych flintów?
Jeden.
Krzemieni? No to już ma dwa.
No to rób.
Będzie na naszych wrogów. Chłe, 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 chłe.
Dobra, Fabi, idę za tobą.
Rób zapalniczkę.
Ja przyszedłem wzdłuż rzeki, a potem poszedłem na taką łąkę, wiesz?
Rób, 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 rób.
Bo tutaj są zwierzątka. To je zabiję sobie.
Okej.
Zostawcie koniki! Na wolność biednym koniom.
Konina!
O, wy mięsożercy.
Już umieram z głodu, muszę coś zjeść.
Fabi, zgubiłem cię.
Eee, stój chwilę.
O, kura.
Czekaj, wejdę na drzewo, żeby było mnie lepiej widać.
I stój, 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 widzę, widzę, widzę cię, widzę cię.
O, ja ciebie też. Chodź,
Eee,
To więc...
idziemy. Wzdłuż wody.
gdzie ty jesteś?
Potrzebujemy trzciny.
Stój. Tutaj, o.
Chodź, szukamy trzciny.
Idziemy. Teraz będzie ciemno.
Po co ci trzcina, cienisty?
To zaraz uciekniemy.
Może chcesz pożyczyć?
Tak, kocie?
Nam też by się przydała.
O, jest trzcina! O!
Mm.
Jej!
Co zdobyłyśmy?
Krzesiwo. Yy, zapalniczka, <laughs> przepraszam.
Okej.
Tu są owieczki jakby, co?
Kurde. Oni są zbyt dobrzy.
O, zabij jedno, potrzebujemy jednej wełny.
Tak? A masz nożyczki?
O, mam nożyczki, to ogolę owce. Ale one też dadzą mięsko, jak zabijemy.
Co oni mają już?
No to ogół, ten, jak ogolisz, to potem zabijemy.
Jesteśmy czerwoni, tak?
No,
Tak.
Ale potrzebujemy jeden wełny.
jak ogolisz, to zawsze leci. No ale nie zawsze jak się zabije, to wyleci wełna.
Jabłko mają, dobra, idę kopać drzewa. Mama cię woła. Dobra.
O, pozdrawiamy kogoś.
Werę.
<laughs> Moja siostrzyczka wbija.
Pozdrawiamy na odcinku.
No, dobra. Yy... Fabi, chodź się gdzieś wkopujemy.
Ja bym poszedł na tą górę, gdzie jesteś?
Ile liści trzeba zniszczyć, żeby wypadło jabłko?
Na wzgórzu.
A, stój. Stój.
O, widzę cię. Idę do ciebie.
No. O, patrz, tam jest zombie, dawaj, musimy zabić trochę mobów. Bo musimy mieć szkieleta, żeby mieć ba- ten biały barwnik i...
Nie, nie mamy białego barwniku.
Szary trzeba zrobić.
To był cukier. A, szary, faktycznie.
Nie, szary jeszcze trzeba zrobić.
O, są krowy.
Ej, patrz, tam jest pustynia.
Są krowy.
Tam jest pustynia.
Tam są krowy.
To idź na krowę, ja idę na pustynię.
Gincie, krowy. Nie dawajcie mleka.
Dobra.
Lutujcie się albo coś.
Bo sta, potrzebujemy barwnik.
Gdzie są te jabłka?
Nie wiem, ja kopię drzewa, może wypadną.
To jest czarodziej, a znalazłem krowę.
Mam już dwadzieścia dwie sadzonki.
A i mam skóry i są krowy jeszcze.
Okej. Cofnij się do mnie, bo ja zdobyłem item w ogóle.
O, jest kostek, jak chcę go zabić. O, ja zaraz zginę.
Nie giń, Fabi.
Pytaj.
Przykro mi. Albo i nie.
Możesz tam wziąć moje itemy.
E, gdzie ty zginąłeś?
Tam jak szedłeś w stronę pustyni.
O, okej, dobra.
No ej,
Zaraz ci zgarnę.
Nie tu.
chłopaki.
To.
To.
Ej, nie pamiętasz, gdzie się szło na początku ten? W którą stronę poszliśmy?
E, doszliśmy...
Powiedz mi, jakie masz kordy.
Czekaj, znajdę twoje itemy, nim znikną. E, zdążaj na...
Znikaj, znikaj, znikaj.
Czekaj, X mam sześćdziesiąt pięć tysięcy.
O, o, uwaga!
X, Y, Z sto jedenaście tysięcy, sto czternaście tysięcy, przepraszam.
Uwaga, nie daj mu wybuchnąć. O, jejku, tu jest.
Tak mniej więcej.
Masz jabłko?
No, a, wybuchnął. No co za...
Mm.
Ale tutaj widzę kurczaka.
Ej, nie widzę, gdzie się rozsypałeś, Fabi.
O, tu jest kolejny. Ała, no znowu wybuchnął, serio? A kurczak nie dał pióra.
Idę ci pomóc, mam żelazny miecz. Bardziej żelazny niż Anna Żelazna. W jej pornoskach.
Ej, mam dżunglę ogółem.
O, fajnie, poszukaj kakao.
Ile to masz sześćdziesiąt tysięcy? sześćdziesiąt sześć tysięcy? sześćdziesiąt pięć tysięcy?
Wiesz co, weźmy może stamtąd nasze piecyki. Tylko muszę się tam dostać.
To dostań się na chwilę, ja idę szukać.
Czekaj, wracam mniej więcej w to miejsce, z którego przyszliśmy.
No właśnie myślałam, że pójdziemy już yy, dalej.
O, kostek.
Taś, taś.
Dużo potrzebujemy tego kakao?
Małe creeperki, coś, coś.
E, co?
Ile tego kakao potrzebujemy?
Jedno kakao i dwa zboża będzie nam potrzebne.
Mam jedno kakao.
To dobra, to zachowaj je.
Okej.
Jak podaj mi jeszcze raz, jaki jest X.
E, już ci mówię. Czekaj, bo się bije z creeperem. Kurczę, wybuch.
Jest.
E, X mam sześćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset...
Okay.
E, sześć, czekaj.
Dzięki.
<laughs> Myślałam, że stoisz, przepraszam.
sześćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. E, milion sto
Zrobię sobie na wszelki wypadek kilo żelazny.
czterdzieści dziewięć tysięcy.
Masz jedzonko, czemu nie krzyczysz?
No mam je co.
A, ja już idę w naszą stronę.
Patrzę, czy coś jeszcze możemy zrobić.
O, takie lepsiejsze.
Dobra.
Woli idę, mam sześćdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt sześć tysięcy.
A może idziemy po diaksy?
Dobra, zostawię tego żelaza.
Już
Mogłoby być ciężko.
Oj tam, oj tam.
Jeszcze no.
Chodźmy tędy, bo tam widziałam... Yy, tam widziałam trzcinę. Ała.
mam sześćdziesiąt sześć tysięcy i spadło do sześćdziesięciu pięciu tysięcy dziewięciuset.
Szkieton, pająk.
Musimy zabić szkieleta. O nie, skończyła mi się siekiera, ratuj mnie!
Handzia, podaj dokładnie, jaki masz X.
Zaraz zginę, bo muszę uciec.
E, sześć, pięć, dziewięć, osiem, trzynaście.
Proszę. <laughs> Mam
To
Masz yy, ten?
kość.
A e, Y?
Mam.
Znaczy Z?
To masz tutaj i połącz je razem.
sześćdziesiąt sześć. jedenaście, czterdzieści dziewięć, e, siedemset, siedem, osiem, siedem.
Ej, widzisz mnie gdzieś?
Tak chyba się zacząłem wkopywać w ziemię.
A teraz jeszcze czekaj.
Zaraz zobaczę. Nie widzę cię.
Czekaj, wchodzę na drzewo.
Zaraz to połączysz, jak się przepali.
Halo, jesteś gdzieś tutaj?
A ja to sobie powyrzucam, bo nie potrzebuję.
Nie widzę cię. Czekaj, wyjdę na jakieś wzgórze.
Tak, jaki masz biom? Widzę, widzę, stój, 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 stój.
E, jestem na granicy bagna i...
Za, za tobą, za tobą. Biegnę. Nie, w drugą stronę. Patrz, w rzece.
O, widzę cię.
Za mną głębym
Dobra, nie znalazłem
Okej.
kostek przy...
twoich itemków.
Tak.
Masz tu miecz kamienny.
Chodź, idziemy.
Co?
Masz miecz kamienny ci rzuciłem.
O!
A.
Ha!
Tu masz go.
Ała! Szkielet!
Dzięki.
Chodź, idziemy pod ziemię.
Gdzie?
A ja bym poszedł po moje itemy, wiesz?
Tutaj!
Ja wiem, gdzie one są chyba.
Znikn... O, dobra, to idę z tobą.
Nie wiem, gdzie jesteś.
Tu, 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 tutaj, trochę dalej.
Tylko nie mogę speedować.
Zdobyłam przed chwilą przedmiot. Trzeba kurczaka znaleźć.
Dobra, lecę. Lecę, pędzę.
Kurczak nam jest potrzebny do książki. O!
Na życzenie drogiej pani, proszę do wyboru do koloru wiedźma!
Chodź ze mną, się będziesz bił.
A tutaj mam slajma, który się utopi. O, kurczaki.
Dobra.
Ideolo, ideolo. Teraz nie zginąć.
Uważaj.
Ej, slime nam jest potrzebny.
Ale mamy już slajma.
Nie mamy, ja chcę to zabić.
Teraz znowu zginę.
To zabij.
Dobra, idziemy.
Czekaj.
Masz jakieś mięsko?
No właśnie, musimy się wkopać, żeby mógł w ogóle ten...
A, umieram od wiedźmy.
Je przepalić. Chodź, schowamy się na razie.
Moje itemy, ale ja wiem, gdzie one były.
Uciekamy gdzieś.
Ale one już zniknęły, Fabi.
Nie mogę zniknąć.
Mogły, chodź.
Chodź, chodź.
Fabi, bo zginiesz znowu.
Oho.
Zbieraj moje ity.
No i zginę.
Mówiłem, nie idź tam, bo zginiesz.
Boję się do niej zbliżyć.
Stary.
Biegnij po nie.
Ja się wkopuję w ziemię.
Chodź szybko, trafisz tutaj?
Okej.
A nie wiem, gdzie my szliśmy. Wiem tylko od tej jaskini jakiejś.
Gdzie jesteś?
A jak dojść do niej, to nie pamiętam.
Pamiętasz tą rzeczkę? Ja przyszedłem za wzgórze.
E,
Widzisz mnie?
no musisz dać radę jakoś.
Nie.
Chodzę na szczyt.
I widzę.
<laughs>
Jestem... O tutaj, patrz.
O, widzę cię. To chodź do mnie.
No ej, daj radę.
Dobra, dam, jak tylko się skończą oni.
Co się skończy?
Idziemy sobie, patrz, tam jest pustynia. Musimy po pierwsze zdobyć kaktusy.
Masz szkielety.
Mam kaktusy.
A szkielety? Zrobiłeś już ten jakiegoś?
Tak, zabiłem. Mam jedną kość, to nam wystarczy.
No zrób szybko barwnik.
Zaraz zrobię, tylko potrzebuję, bo ty miałeś piec.
Dobra, mam tego konia. Wiem już gdzie iść.
Mhm.
Miałem żelazny kilof.
Widzisz, koń się przydał. W górach to ci konia.
Dobra, zaraz zdobędziemy nowe. Eee... Workbench jest tu.
Wiesz coś?
Biegnę, zaraz będę.
Okej.
Ja bym zrobił jedną rzecz.
O, jest pióro.
Jaką?
Bo jesteśmy blisko jednej... Nie no, nie. Musielibyśmy zabić slajma. <clears throat>
Creeper.
Właśnie, masz jakiegoś creepera?
Biegniesz?
Właśnie nie ma nigdzie w pobliżu.
Biegnę.
O, tam jest squid, widzisz go?
Nie.
Czekaj, ja...
Zaraz przechodzę przez konia.
Idę po squida. Nie ruszaj się stąd.
Co to jest squid?
Ja sobie pozwiedzam.
Nie ruszaj się stąd, proszę cię.
No nic się nie stanie.
Kałamarnica.
A. Jesteśmy w Polsce, mówmy po polsku, dobrze?
Dobrze, kotku.
No, słuchajcie się.
Jak gdzie taka omarnica?
Znikła.
Kurczę, tylko dwie nitki masz. Chociaż
Ej, właśnie.
Patrz, co mam.
Okej.
Co zdobyłeś?
Gunpowdera.
Kurczę, jeszcze musimy ten, ten wagonik
O!
Płyń, płyń.
śmieszny zrobić.
Do tego, bo trzeba dużo prochu creepera, nie wiem, czy damy radę.
O, przepraszam, ktoś strzelił gaź z gazu.
Trzeba tam je mieć?
Dużo prochu.
No to nie ma problemu, dawaj moją perki.
Mamy się zrobić redstone.
No.
Gdzie ty jesteś, Pandzia?
Idzie. Wracam właśnie, bo ten squid mi uciekł.
No to chodź, to będziemy tylko redstone już.
O, nie, jest, jest, są dwa nawet.
Mam. Tutaj są twoje rzeczy. Tu, tu, tu w wodzie. O! Miałaś proch.
No jaha.
Powinnyśmy wygrać. Tak jakby.
A to nie gra się to mega bingo drużynowo?
Nie. Właściwie to...
A ja...
A nie, bo jabłka nie mamy. Kurde! Chodź szybko. Y, bij jak najwięcej drzew. Słyszysz? Gdzie ty jesteś?
Tak?
Gdzie ty płyniesz?
Pandzia, to, to...
Bij jak najwięcej drzew, bo jak zdobędziemy jabłko, to wygrałyśmy.
<laughs> Nawet nie mam siekiery, chwila.
No to chodź tutaj.
Dawaj mi jakąkolwiek siekierę, drewno, cokolwiek.
Masz tu ten.
Masz. Masz twoje rzeczy. I ścinaj jak najwięcej dębowych drzew.
Eee...
Masz jakieś drewno?
Mam.
Daj mi kobla i drewno.
Czekaj. Eee... Módl się, żeby nam starczyło. Masz patyki i ten.
Czego ma nam starczyć?
Mączki kostnej.
No Kasia, bądź bardzo świetnym drwalem.
Darowałem tą drewno.
O! Boże, mam pół serduszka. Uważaj, zombie! Boże, jak on mnie dostanie, to ja zginę.
To?
Okej, dobra.
Bingo.
Odradzam się.
No ja umieram. Dawaj żarcie.
Fabi, nam jest tylko potrzebne żelazo.
Wiem.
Tam rzuciłam, masz?
Mam, mam.
Ścinaj jak najwięcej. Jejku, jaka walka.
No ścinam, ścinam. No oni nas dogoniają.
No.
Nie, przecież nie wykopiemy szybciej żelaza niż wyzdobycie, tam zdobycie jab no, jabłko.
Nie, wcale. Pewnie już mają.
No, chcielibyśmy.
A jak psuję liście, to też wypada, czy nie?
Jak co?
Jak psuję liście?
Też powinno chyba. Okej.
Szybko, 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 szybko.
Proszę spokojnie.
Jak spokojnie, to jest wojna życia.
Okej.
Trzy, dwa, jeden! Hihi!
Jej!
Aaaa.
Wygrałyśmy! Zaraz mnie zabije pająk!
Wygraliśmy.
Zaraz mnie zabije pająk! Zaraz mnie zabije pająk! Nie mogę... O!
Aaaa.
Gdzie jesteś?
Biegnę!
To co, druga rundka?
Biegnij tam, gdzie jest nasza baza. Na bagnach.
Baza na bagnach.
No tak niewiele brakowało nam Fabi.
O. Czego byście potrzebowali jeszcze?
No.
Aha!
Żelazo.
No tak niewiele
E, mleka.
Tylko...
nam potrzeba.
Potrzebowaliście tylko przekaźnika, tak?
Mleka albo przekaźnika.
Ha!
Uhu.
Ale o mleko było łatwiej.
Jak to łatwiej?
E, bo wiemy, bo niedaleko nas były krowy.
Jak się pod ziemię wkopiesz na odpowiedni poziom głębokości, to bardzo łatwo jest o tego.
Żelazo.
O żelazo. No, i nie, o redstone. Przecież to jest redstone, cztery redstone'a i kamień. Trzy redstone'a.
Ej, ale we dwójkę gra się lepiej niż samemu.
No.
Jej, piątka.
Nic. Tak, piona.
Siekierą w głowę.
Dzięki.
<laughs>
<laughs> A jak się starała. Dobra, klikamy na powrót do lobby.
A jak?
Jak?
Na czacie.
Na czacie, na podkreślone.
To podkreślono.
A, to no tak.
Aj.
Nie wiem, nie gram w to zwykle.
<laughs> O.
I tak ci świetnie szło. Wszystko usunęłam. Dobra, mam nadzieję, że się podobało, że będziecie chcieli więcej takich gier drużynowych. I trzymajcie się bardzo serdecznie. Pa, pa!
Cześć.
Pa! Kasiu, pożegnaj się.
Właśnie, pożegnaj się.
Na macha.
Niech będzie, pa, pa!